Powiedz cześć.
Nie.
E, <laughs> właśnie czekamy na babcię. E, poszła po kwiatki e, do kwiaciarni. Zaraz idziemy do Pepko i e, będziemy e, kupować e, jakąś ładną sukieneczkę. Jakiego koloru, Agatka?
I i
Różową, tak. No, może. E, chyba że będzie jakiś, e, jakaś inna sukieneczka e, innego koloru, tak? Tak? Czekaj, tatuś dzwoni. Czekajcie. Mm, tak jak mówiłam, e, byliśmy w Pepko e, i zakupiłam kilka rzeczy. E, czy potrzebnych? Niektóre są potrzebne, e, niektóre trochę mniej, a niektóre po prostu wpadły mi w oko i nie mogłam się oprzeć. Może zacznę od tego, co koniecznie było potrzebne. Koniecznie potrzebne, aha, z Pepko, bo byłam też w Rossmannie i mam jedną rzecz z Rossmanna, ale to zaraz Wam opowiem. Dobra, na razie odstawię może tą rzecz. E, co było potrzebne? Skarpetki dla Grzesia. E, ja lubię takie skarpetki, wiecie co, na zimę takie dłuższe. E, oni mają tutaj te skarpetki za e, dwa złote i trzydzieści trzy grosze. Za trzy sztuki. Czyli ja uważam, że całkiem nie najgorzej. Yy, mam jedną i drugą, bo wiecie, tych skarpetek to yy, trochę się jednak zużywa, a yy, się robią takie sprane. I to nie fajnie wygląda. Yy, potem Agatka ma je na co dzień, a yy, Grzesio do przedszkola dostaje nowe. Dalej, co kupiłam? Z rzeczy potrzebnych, yy, z rzeczy potrzebnych, czy to było potrzebne? Tak, to było potrzebne. Kupiłam takie świeczuszki, bo jakiś czas temu, pokażę Wam, kupiłam latarenkę taką. Przechodziłam koło kwiaciarni, tutaj u nas takiej lokalnej, i w oknie stała taka latarenka, jeszcze trzy inne.
I ta mi się tak spodobała, że weszłam. Yy, oczywiście tamte też obejrzałam, ale ja już taka <laughs> jestem, że jak mi się coś y, rzuci w oczy i coś mi się spodoba, to nie ma tego, ja to muszę mieć. E, I to właśnie był też właśnie taki przypadek. I właśnie zaraz Wam pokażę. O, jest ta latarynka. Jest ona y, metalowa. No, mi się strasznie spodobała. Widzicie? O, jest metalowa. Metalowa, tu jest szkło. E, już dzieci mam troszeczkę większe, także yy, znaczy może duże nie są, ale już troszeczkę większe. Już się tak nie boję o, o, yy, o to, że coś się może stać. Tu ma drzwiczki, o. I tu sobie wymyśliłam, że wsadzę yy, świeczki. Chciałam je kupić w innym sklepie, yy, takiej zwanej, yy, takiej znanej szwedzkiej yy, firmy. Ale że my mamy kawałek do tego sklepu, a internetowo jakoś tak no nie chciało mi się zamawiać, tak? Nie miałam czasu, głowy i w ogóle. No to przy okazji właśnie wizyty w tym Pepko zajrzałam na dział z świeczkami i tam dostałam właśnie takie świeczki. Jedną mam taką wysoką, dwie takie średnie, czekajcie, o, tak, średnie takie i jedno takie, czekajcie, takie maleństwo, o, jedno takie maleństwo. I tak sobie po, y, wymyśliłam, że sobie poustawiam a, i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to może ja y, powiem, w jakiej cenie były te świeczuszki. E, ta duża, y, ta największa po osiem złotych. A po co mi paragon, jak tu wszystko jest napisane na y, towarze. Y, ta osiem złotych, ta sześć złotych, sześć złotych i ta chyba trzy. I ta trzy, tak, dobrze. E, dobrze pamiętałam. I teraz tak, wymyśliłam sobie, że je poustawiam, to może zaraz je wezmę z tych folijek, e, zdejmę te folijki i powkładam i zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, okej. Właśnie mamy tak e, obrane. Widzicie? Te knociki postawimy. Czy położone? Nie, to położone niespecjalnie. Knociki chyba trzeba do góry. Dobra. E, wstawiam. Zobaczymy, jak to ułożyć. Tu jedną, z tyłu, tu drugą, z przodu jedną. Czekajcie. Tu i tu. Tak, tak trzeba nie oczywiście po, poustawiać takim e, niby to bałaganem, niby to porządku. O, tak może co? I co? Jak to wygląda? Słuchajcie. E, e, średnio. Tak, ciach, ciach, tak, tak. To jeszcze co, czegoś mi brakuje. Dobra, na razie tak zostawimy. Jak Grzesiu Ci się podoba?
No.
Zamykamy. Jak Ci się podoba?
Tak, ale tak.
Ładnie. Jak Wam się podoba?
Mama, ja bardziej, mi, mi bardziej się podoba to.
Płyn, tak? Do baniek. Dobra. Odstawiamy. No czekajcie, może coś pokażę.
No i co, mama też możemy wziąć?
Nie, jeszcze chwilkę. Odstawiam. Dobra.
Może mama jeszcze będzie teraz?
I teraz jeszcze mam e, o skarpe- tak, skarpetki możesz wziąć. Proszę. E, I teraz e, opowiem jeszcze o rzeczy, która jest potrzebna, czyli o e, płynie do bąbelków. E, takich e, baniek e, mm, na lato do puszczania. E, czy to jest potrzebne? No myślę, że przy dzieciach to jest może nie, że potrzebne, ale daje im dużo frajdy i dużo radości. E, a czasami ciężko dostać taki płyn, bo już są wykupione, a zwłaszcza u nas w naszym Pepko, gdzie no my nie mamy dużego tutaj Pepko. My mieszkamy daleko od wielkiego miasta, bo mieszkamy sto kilometrów, no prawie sto kilometrów od takiego dużego e, miasta. Także mm, Kawałek jest. No mamy tutaj w pobliżu jakieś tam dwadzieścia kilometrów takie średnie miasto i mamy też miasto, w którym dzisiaj byliśmy, e, siedem kilometrów od nas. No ale widzicie, tam jest takie pepko, takie nie za duże i tak samo w tym mieście, tym takim średnim też takie pepka są takie średnie, no nie są takie fajne, wypasione, gdzie towar jest po prostu, e, po prostu towaru jest e, mnóstwo i półki aż się uginają. No nie, u nas takiego czegoś nie ma. No więc y, wzięłam ten płyn. Gigant Bubble, nie wiem, coś tam. E, nigdy się nie uczyłam angielskiego, także nie będę udawała, że umiem po angielsku, bo nie umiem.
Moje skarpetki.
E, przez pięć lat umiałam się, e, uczyłam się po, e, po niemiecku i powiem Wam, że nic.
Biorę skarpetek. Skarpetki! Skarpetki!
Co zrobić? Takie życie. E, talentu do e, języków to zbytnio nie mam. E, Grzesiu już <laughs> skarpetki e, rozebrał z tych etykietek i się cieszy, że dostał je. Dobra, także to jest potrzebne. I to by było z tematów takich rzeczy potrzebnych. Dalej, co dostaliśmy? Co dostaliśmy? Co musiałam kupić? Nie musiałam, mogłam. Eee, coś, co mi się bardzo spodobało. Rzuciło mi się w oczy. Taka śliczna sukieneczka dla Agatki. Taka ala, ala jeans. Eee, tutaj widzicie z takimi wyszywanymi kwiatkami. O, może Wam pokażę. O, widzicie? Tu taką śliczną falbaneczką z jednej strony, z drugiej strony. E, trochę to powiem Wam, że mm, jak na Agatkę tutaj w pasie trochę takie szerokie, bo Agatka to jest taka raczej drobinka, szczuplutka. Może nie chuda, ale szczuplutka. E, I to będzie pewnie w pasie trochę takie szerokawe, ale może to tak ma być. No nie wiem, jeszcze jej nie zakładaliśmy i, i nie wiem, jak to tak ma być. Yy, czy, czy to, to ma tak być, czy to będzie wyglądało dobrze, czy źle. Ile to kosztowało? To kosztowało, moi drodzy, e, dwadzieścia pięć pelenów. A, z, tu, z tyłu tutaj też ma takie, widzicie? Falbanki. I też jakieś kwiatuszki i zapinana jest na dwa guziczki.
Mama, ja już tygryskiem ubieram, mnie też wcale, mama, ja już tygryskiem.
Dobrze, to załóż sobie z tygryskiem, jak chcesz. Grzesio już no, zakłada nowe skarpetki.
Ma ja wiesz, czy są dla mnie dobre, czy nie.
Dobrze, to sprawdź. E, także my mamy tu rozmiar na dziewięćdziesiąt osiem. E, myślę, że będzie ok, bo Agatka jeszcze dziewięćdziesiąt osiem nie nosi. Agatka jest raczej e, niedużym dzieckiem, jeśli o wzrost chodzi.
Choć energią nadrabia za dwójkę, trójkę, ale to chyba dobrze. Tak mi się wydaje, jeśli chodzi o dziewczynkę. Dziewczyny muszą być takie energiczne. Znaczy, muszą. Nie muszą, ale fajnie jak są. Także cieszę się, że mam taką e, energiczną Agatkę, ale e, mimo, o nie ale, mimo tego, że e, czasami no mam z tym trochę e, związanych, e, może nie problemów, ale takich perturbacji różnych. Nie wiem, czy to dobre słowo, perturbacja. Takich mamy różnych przygód. No, także ocencie, bo moim zdaniem przecudna. Śliczna, śliczna, śliczna. E, czekajcie, o tak. E, trzeba złożyć jakoś to tak ładnie. Chociaż u, u mnie w szafie to i tak e, po wypraniu pójdzie do e, pod żelazko i e, na wieszaczek, bo ja lubię mieć na wieszaczkach e, wszystkie takie rzeczy e, szkolne Grzesia, wszystkie takie rzeczy wyjściowe, nie takie u nas podwórkowe, e, e, z życia, że tak powiem, codziennego. To ja lubię mieć wyprasowane i na wieszakach. Po prostu jest to później duże ułatwienie. Dobra, odkładamy. Następna rzecz, która nie była potrzebna, ale tak mi wpadła w oko, że do domu. To ten piękny koszyczek, widzicie? Piękny, czarny. Jakiś to metal, ale taki leciutkie to jest. Jest on metalowy, zobaczcie. Śliczny, tak, taka siateczka, drobniutka. Tak się trochę może wgina, ale aż tak bardzo nie. I tutaj ma taki śliczny, drewniany pałąk. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego ja to będę używała. Tak, mam na myśli, że będę może tu wkładała jakieś e, e, nasze mm, kabelki od ładowania, e, ładowarki ogólnie, albo może do czegoś innego. No nie wiem, ja muszę to przemyśleć, zastanowić się, no ale tak mi się spodobał, że no nie mogłam się oprzeć, no, no sami przyznajcie. A, ile kosztował, bo to ważne. On kosztował dwadzieścia pięć złotych. Śliczny, prawda? Napiszcie, co uważacie, bo ja uważam, że śliczny. Tu może ma takie, wiecie, o tu, tą śrubę ma taką średnią. E, to pewnie z czasem coś może się z tym stać.
No ale może e, nie będzie tak źle. No, dobra. E, coś jeszcze dostaliśmy od babci, bo babcia była z nami. I Agatka dostała gumeczki. Takie, o, widzicie? I były w cenie pięć złotych za sześć sztuk. Takie dosyć są mocne. No, powiem Wam, że nawet moje włosy by były. Na moje włosy by było spoko, z tym, że ja nie lubię takich kolorów. Ewentualnie mogłabym wziąć od niej granatowe. Eee, te jasne? Do moich włosów? Nie, jakoś mi to nie pasuje. Eee, nie mój styl. Dobra. I to, jeśli, to wszystko, jeśli chodzi o zakupy pepkowe. Eee, teraz tak, e, zaszłyśmy jeszcze do Rossmanna. W Rossmannie chciałam sobie kupić tusz do rzęs i co jeszcze? I chciałam sobie kupić e, szczotkę do włosów dla Agatki. Ale oczywiście, e, jako że my jesteśmy tutaj e, małym, mm, mamy to małe miasteczko i małego Rossmanna, no to oczywiście nie było takiego, jak ja sobie tam wymyśliłam. A nic na siłę nie będę kupowała. E, więc e, z tych rzeczy nic nie kupiłam. Za to była promocja na taki płyn. Widzicie? Wyostrzyło się. E, płyn do kąpieli. E, od trzeciego roku życia. Ja wiem, że jeszcze Agatka nie ma trzeciego roku życia, ale już jej dużo nie zostało. Także myślę, że możemy zacząć stosować, bo jeszcze takiego nie stosowała. Nie stosowałam. Eee, firmy Only Bio. Only Bio Kids. Łagodny płyn do kąpieli. Kłócą się ekstra. Ej, ale nie dokuczajcie sobie, tak? Dobrze? Grześku? Tak? E, I tutaj, moi drodzy, e, co oni tutaj piszą? Że jest to rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Dermatologiczne. No to plus.
Tak, trzeba ćwiczyć, żeby nie być starym dziadkiem, ale ani starą, ale starym dziadkiem, ani starą babcią.
No. Tak, to prawda. Dobra, i co tu mamy jeszcze? Że niby jest wegańskie, e, naturalnych składników w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach.
Podniosę to.
I przeczytajmy. Nie ma, nie ma niby y, parabenów, silikonów, parafiny, olejów mineralnych, fosforanów, substancji pochodzenia zwierzęcego, y, S L S, S L S S.
Jest.
I wiecie co? Ja już oczywiście musiałam sprawdzić, czy to się dobrze pieni, bo e, u moich dzieci to jest bardzo ważne. I zrobiłam sobie taką małą próbę w misce. Nalałam wody i e, sobie roztrzepałam to. I mogę stwierdzić, że jest to y, piana. E, dużo piany się zrobiło.
Możemy też brać koszyk?
Na chwileczkę możesz go wziąć, ale zaraz mi go oddaj, dobrze? E, mm, zrobiłam tej piany y, z, dosłownie z niewielkiej ilości, dosyć dużo w tej misce. E, I ta piana e, była taka, mm, jak zaczęłam się nią bawić, wiecie, tak sklejać, tak w rękach ją e, gnieść, to była taka, e, jakbym mogła ją nazwać, niezniszczalna, taka trwała, że postawiło się ją, to ona po prostu stała. No to myślę, że jest to efekt pożądany dla dzieci, dla zabawy i to chyba będzie fajne. Zobaczymy, czy to będzie się sprawdzało. No i przede wszystkim chciałam czegoś, co mi nawilży skórę dzieciaków, ponieważ no, czasami mi się po prostu nie chce ich po kąpieli smarować żadnymi kremami. No wiecie, jak to jest.
Mama już nie ma siły.
No dobrze, no to już nie ćwicz wtedy, jak nie masz siły. E, mm, wiecie, jak to jest. E, e, różnie to bywa i e, z Grzesiem to już jest tak trochę lepiej, tak?
Rozwala.
Ale z Agatką często nie chce mi wychodzić z tej wanny i ona już siedzi w tej zimnej wodzie, bo kąpią się razem. Grzesia pierwszego wyjmuję, bo on już jest duży i na kanapę leci. E, w piżamce. A Agatkę, zanim ja tam poproszę, wyproszę i przekonam, żeby wyszła, no to czasami to naprawdę, no wiecie, z płaczem jest e, e, ta cała akcja. I jeszcze jakbym miała ją smarować e, kremikami, no to no nie. Także liczę, że takie coś mi pomoże e, i będzie się to sprawdzało. Jeśli nie, no to wtedy y, będę zmuszona kupić coś innego. Będę szukała e, i zobaczymy. U nas w Rossmannie akurat nie wiem, czy w całej Polsce, czy, czy jak to wygląda. U nas w naszym Rossmannie była przecena e, z trzydziestu pięciu złotych bodajże. Chyba z trzydziestu pięciu albo trzydziestu złotych, jak dobrze nie spojrzałam, tak, na jedenaście złotych. Także spoko cena, więc zobaczymy.
Prosto w czoło, Agata, mama. Prosto w czoło, prosto tutaj.
Tak? Uderzyła cię?
Tak.
No to nie fajnie, Agatka. Hej!
Tak, tak, ale wiecie, dziewczyna też musi się troszeczkę tak postawić i e, e, taka być troszeczkę do przodu. E, to nie znaczy, że <laughs> Grzesio musi sobie dać po głowie skakać. No nie, no tego to nie mam na myśli, absolutnie. Musi być równowaga i...
Mama trafiła samochodem.
E, co zrobiła?
Jaka tam jest paluszek trafiła samochodem.
Mhm. Chyba taka mała skarżytelka się robi. Może z przedszkola to jakieś takie nawyki e, na skarżenie. Ekstra normalnie. Dobrze. E, to już e, wszystko, co kupiłam. Zobaczcie, z takiego bukietu, który był na skraju życia i śmierci, coś jeszcze tutaj uzyskaliśmy. Wydaje mi się, że całkiem ładny bukiecik, który jeszcze postoi kilka dni i posłuży. Także nie wyrzucajmy kwiatków, które jeszcze wyglądają mało wiele, dajmy im drugie życie, wstawmy do mniejszego wazonu i cieszmy się nimi po prostu.